Za nami pierwszy etap trzeciej edycji Uniwersytet Sukcesu. Byliśmy w Warszawie, we Wrocławiu, w Trójmieście i Krakowie. Wspaniałe dziewczyny, młode, ambitne, chcące zmiany swojego życia, wierzące, że nasz projekt pomoże im zmienić swoje życie na lepsze. Przed nimi praca z mentorami, z doradcami HR, warsztaty zawodowe.
Jako Nationale Nederlanden nie tylko angażujemy się finansowo, ale to, co dla nas najważniejsze, angażujemy się jako pracownicy, jako wolontariusze, wolontariusze kompetencyjni, którzy dzielą się swoją wiedzą, ekspertyzą, doświadczeniem z młodymi, utalentowanymi uczestniczkami.
Od tego, jak wychowamy i jak wyedukujemy tą młodzież, zależy przyszłość. I to ma ogromny wpływ na przyszłość.
Przede wszystkim ten program jest dla uczestniczek, więc zależy mi na tym, żeby to one poznały siebie i z tego programu wyniosły jak najwięcej. Żeby miały możliwość odkrycia siebie w tym programie, odkrycia tego, co jest dla nich ważne i jaką drogę zawodową w przyszłości chcą obrać.
To jest bardzo dobra inicjatywa od Uniwersytetu Sukcesu, że oni otwierają drzwi i dają możliwości, żeby młode, obiecujące kobiety mogli odkrywać swoje ścieżki kariery.
Te zajęcia pomagają mi w wielu rzeczach, w tym, jak skonkretyzować swój cel i czy faktycznie dobrze czasami robię, <laughs> robiąc to, co robię, i poznając przede wszystkim bardziej siebie.
Uniwersytet Sukcesu jest idealną opcją dla poznania wielu naprawdę wartościowych i inspirujących ludzi.
To jest prawdziwe, to jest autentyczne. To mnie zaskoczyło, to mnie po prostu powaliło, że tak dużo tu jest po prostu szczerości, że są osoby, które chcą wyciągnąć z ciebie ten potencjał, bo wiedzą, że jesteś zasobem, wiedzą, że masz co dać po prostu temu światu.
Obecnie kobiet w IT nie jest pewnie super dużo, ale powinno być coraz więcej, bo perspektywy dla nich w IT są bardzo dobre. Zachęcam.
Ja po prostu zawsze chciałam osiągać swoje sukcesy, a przebywanie w środowisku ludzi, których już można określić sukcesu, to daje takiego powera, kopa i przede wszystkim czuję, że wtedy mogę stawać się lepszym człowiekiem.